O ja. Wow, no głupi jesteś, to mogłam się lepiej ubrać.
A ty, ty się popłakałaś?
No a tak.
Poczekaj, bo ja się też popłaczę zaraz.
Weź.
No.
To co siadamy?
O, chodź.
O, dziękuję. No weź, wariaty. A gdzie pierścionek drugi?
Już nie przesadzaj, nie bądź taka pazerna. Wiesz, co dzisiaj jest za dzień?
<laughs> Nie.
No nasza rocznica.
Dziecka?
Trzecia już.
Rocznica czego?
No, czego? Poznania się. A to dzisiaj?
No bo ja nie mierzę czasu, nie liczę czasu, człowieku.
Naprawdę?
Szczęśliwi czasu nie mierzą.
Ale tak jest co roku. Tak jest co roku, nie?
Będę patrzeć, czy to rok minął, czy dwa, czy trzy.
Kiedy mam urodziny?
Masz urodziny. W styczniu, kochany.
<laughs> No nie widzisz. A ja mam wytatuowaną jej datę urodzin tutaj, zobacz. Patrz, tutaj.
Dlatego przynajmniej wiem, kiedy ja mam, spojrzę na ciebie.
No, zobacz, tutaj mam datę urodzin twoją wytatuowaną. Ty też se je walnij gdzieś na ręku.
No mam.
Jezu, jak ja się stresuję, aż mi całe ręce się trzęsą.
A ja... <laughs> Wiesz, jak ja się czuję, jakbyś mi się oświadczał po raz drugi. Co to było? O.
A pani może pić i grać?
<laughs>
Nie?
Dziękuję.
Proszę, kochanie.
No jestem w szoku. <laughs>
Czy, czy dzisiaj wieczorem mogę liczyć na potomka naszego związku w końcu?
A czy ja mogę zjeść? Trochę mnie zaskoczyłeś, bo że dawno już takich rzeczy nie kombinowałeś, na początku to się jeszcze starałeś.
No. Ale co, na początku się nie starałem?
A teraz to wieczne...
Wyjazdy do hoteli, wszędzie.
Na początku.
No.
A czy teraz trzy lata później to znowu się starasz? Coś, coś przeskrobałeś?
No tak, no bo to trzeba odświeżać.
Coś przeskrobałeś?
Nie, nie przeskrobałem, po prostu pokochałem na nowo.
Na nowo, a też mi przestałeś kochać, na nowo mnie kochać.
Wydaje mi się, że trzeba się starać każdego dnia.
Ale ty się nie starałeś przez dwa lata ostatnie.
No bo piłem. Dużo złych rzeczy robiłem tobie i teraz chcę ci to wynagrodzić wszystko, każdego dnia.
No to tak poproszę codziennie. <laughs> To zaskoczyłeś mnie naprawdę, kochanie.
No.
Ja się przestraszyłam na początku, co ty wymyśliłeś za...
Pij. Pij, będziesz łatwiejsza później wieczorkiem.
O, bardzo się, kochanie, weź, widzisz, no i to nie masz jednak. Przykowałeś taką kolację, gadasz takie głupoty.
Ale kochanie, no przecież znasz mnie, ja nie będę udawał kogoś, kim nie jestem. Ja taki jestem już po prostu.
Brawo.
Sto lat przy twoim boku za nasz związek. A co takie oczy zrobiłaś?
O jest.
Bo ja nie mogę się tego napić.
Widzisz, i co, ja mam tego szampana sama wypić całego?
No tak. Kupiłem szampana, ale wiesz, no ja nie piję, no miałem z tym problem, mam z tym, bo każdy będzie miał, te, taki człowiek jak ja będzie miał problem z tym do końca życia. Trzeba z tym cały czas nad sobą pracować, żeby to, wiesz, jakby naprawić, więc kupiłem szampana dla niej, a o sobie o wodzie nawet zapomniałem.